Poszła bitwa już i tak.
No poszło.
Artixu wyczuł moment.
No ale dobry.
Dobra, cisza.
Dobra, panowie, to tak, fochem ustawi się
No.
Tutaj taki kamień przy samym zjeździe, przed samym zjazdem jest. Ustaw się tam i stój, pilnuj. My tutaj się ustawiamy w choinkę, nie będziemy się ten... Kto tam mówił tu Arta tam do rogu, tutaj za nas, tutaj w K8. A my w choinkę się ustawiamy i tyle. Jedną niszczarkę w krzaki bym poprosił, najlepiej kurwa E3, Marcin.
2, 6, 8.
Albo 268, a onsik niech pojedzie, a my się tutaj ustawiamy. Dobry Benek na most.
Ja jadę za kamień się schować, wiesz?
Dobra. Choinkę tak ustawiajcie się, żeby was arta czasami nie próbowała sięgnąć.
Wiesz co, to K8 nie jest chyba zbyt bezpieczne tutaj.
Grunt, żebyś miał bicie.
Kurwa, komu sprężają znowu głośniki? Wyłączcie to.
Czekajcie, dobrze jest? Dobrze, dobra. Esetka niech pierwsza.
Puść jednego na górkę, jakby czasami wepchali kogoś.
O, albo dobra, czekaj, to kto tu na górkę? I by pasował.
Nie tu, U nas tu na górkę.
Ja wiem, ja wiem. Dobra, to ja jadę.
Ja mogę pojechać.
Sorry panowie, mówi Keller akurat.
Ja mam full camo.
Podświetl mi tą esetkę.
siódmych mam dołączyć?
Co mówisz, Keller?
Tam dobry Benek, za daleko tam nie jedź.
Siódmych dołączyć?
Tak.
Podświetlisz mi tą esetkę, to ją trzepnę.
Ustaw się jak Keller, jak oni.
No już to robię.
Setka chyba się wycofała.
Licht, uciekaj ty stamtąd. Do rogu. Jeśli tam stanął,
No mówił K8.
No, kurwa, tam koło trójki, tam w ten róg się ustaw. Z tyłu.
Od razu by cię zjechali.
Znaczy nie, nie zobaczyliby go stąd. Ale...
Jak wystrzeli peskę, to już go zobaczą, nie? Czy pojadą rushem, to już jest po sprawie.
No właśnie też mi tak zdawało, że no trochę lipne miejsce, no ale okej, rozstawiasz, mówisz
Chyba ty jesteś dowódcą swojej arty, to wiesz gdzie się ustawić, czy tam masz miejsce, czy nie.
No, micie na ten, na cały tam przesmyk na...
Dobra, ustaw się tam, wjedź tam koło trójki gdzieś w te krzaki i stój. Masz setkę.
Oni defa zrobili chyba.
No to
Poczekamy.
Albo i składu nie mają.
Dobra, poczekaj. Kurczę, z tego drugiego miejsca miał lepsze bicie.
Poczekamy, no kurwa.
O, sorry. Nie, tutaj jest dupa nie stanie w tym miejscu, tam było lepiej.
Tu se wyjedź, tu se wyjedź na górkę z prawej strony za onsika i bierz fajny wgląd.
No, chłopie.
A jakby ten met tam środkiem przeleciał? Znaczy no.
Mamy czas, także. Spokojnie.
Dopiero się zaczęła bitwa 11 minut, panowie.
Tak.
No jest ta czwórka.
Tym mostem.
No to-
Oni tam chyba defa zrobili rzeczywiście.
No. Dobry Benek, ty się tam nie wysuwaj.
O, dobra, jak będziesz go tak trzymał, to go pieprznę, tylko skalibruję.
Oj, nie rób tego, Klik. Nie możesz drzewek łamać, Arta tutaj mierzy.
Sorry, nie zauważyłem, ja obracam się na podglądzie już.
To musisz pamiętać. Na CW tego nie można robić.
Dobra.
Wal tam z tego.
No, przy moście stoją.
Dobra, za 30 dostał tylko.
O chłopie.
Poszło obok.
Bat.
Chyba ja jadą chyba.
No, jadą mostem. Bat jedzie.
Niech dobry Benek się wycofa.
Niech się wycofa.
Ale ciszej.
Benek, wracaj do nas teraz.
O ja nie mogę.
O kurwa.
Same setki, kurwa.
Dobra, ja tu mogę w nie trzepnąć jakby co. Jak jeszcze raz wyjadą.
Tylko za 30 nie wal.
Teraz to już wyjadą na bank wszystkie.
To taki mam nadal stać? Czy tym fochem pomóc tam trochę jakby wjechali? Jest tylko bat.
No jak wjadą, to pomożesz, no. Musisz pomóc. Na razie czekaj.
Dobra, wiecie co? To ja chyba za te wasze ciężkie podjadę.
Stój i tak ciebie ściągną i tak.
Już tam jedzie Batchat naokoło.
Ja pierdzielę. Tixu, pomóż.
Jadą.
No bez jaj.
Bo się zaraz fochem wystrzelasz i nie przepraszasz.
Ja nie wierzę w takie cuda.
Dobra, ale dostał.
Chyba Arta jest.
Świecę się.
Tam.
Ej, nie wyjeżdżajcie.
Trzy peski z golda za zero.
Luba do tyłu.
Nie wyjeżdżajcie, aż oni wyjadą.
Artix, jak ja się przeładuję, to wjedziemy tego bata w dole.
Oni chyba
Uważajcie, macie dupę. Keller, obróć się. Keller, obróć się do nas. Baczata macie na dupie wszyscy.
Nie świeć, co idzie, chuj.
Ale nie jeździć.
Cofa się, 12 sekund jest mój.
Dobra, idźcie te siódemki, mu tam pomóżcie trochę, bo niż ja się odwrócę tym, to...
Is 7.
Kurwa, z obucha mi ładuje. To za głupki.
Może jedna siódemka niech pomoże temu fochowi, nie?
Ja ich tylko trzymam.
Jak wy i tak pod artę żeście się ustawili.
Trzymajcie ich, chuj.
Może mi ktoś.
No ja ci pomagam, ale...
Do tyłu, niech oni wyjeżdżają. Czemu wy wyjeżdżacie?
Potrzebuję pomocy, dwa isy są tutaj. I batasz, baczat.
Blisko góry, bo arta jebie.
Uważaj, bo on po prawej jest bat.
Nie wyjeżdżaj, Lukas. Nie wyjeżdżaj.
Po mnie.
Prawa strona.
Robi bata.
Pomóżcie tam tym dołem trochę najpierw, kurde, bo z dwóch stron to nie damy rady.
Już pozamiatane.
Dobij ktoś tego isa.
Dużo czołgów jest ubitych, panowie.
Dwóch jest na dobicie na dole, wyjedźcie na nich. I bat jest po prawej. Uważajcie na bata.
Bat ma 301 HP.
Miał.
Oni się cofają.
Ale zabij go. Bo mnie wyjebie.
Staranuj, staranuj go najwyżej.
Drugi jest na dobicie. 400.
Patrzę go.
Ładnie.
Brawo. Wjeżdżają esety.
Luba, plecy im zrób. Z góry zjedź.
Pięknie.
Po kolei, po kolei. Tam jest taki, co ma 1200. I 1700, on się wychylił.
70 z tyłu ma HP, chłopie. 79 HP ma S100. Darek, widzisz go?
Czekaj, kurwa, u mnie...
Luba, przed tobą masz S100. 79
Kurwa, no ja się próbuję wydech.
Dobić te ogryzki.
Aj chuj. Z burzaków kurwy walą.
Tam jest... Dwa są na dobicie.
Isy walić ich tam.
Dziadek, skąd? A dziadka już nie ma.
Nie mam, nie. Za blisko podjechali, wiesz?
No, mnie też to nie świeci.
Ty Luba z Golda walisz?
User joined your channel.
Tego 79 HP co ma, to on najwięcej kapuje.
Ja pierdzielę.
No ale życie, nie.
Nie no, trochę poszło pewnie przez to, że ten nie był skoncentrowany ogień.
Luba, przeżyjesz? Nie.
No ale panowie, z takim składem do tego składu to szans nie mieli.
Dokładnie.